Płuca to nasz główny filtr, przez który każdej sekundy przepływa powietrze, ale czy zastanawiałeś się, że wraz z tlenem wdychamy toksyczne substancje, które powoli, ale nieubłaganie niszczą nasz organizm? Zanieczyszczone powietrze, palenie, kurz, opary chemiczne, wszystko to osiada głęboko w płucach, uniemożliwiając im normalną pracę. A teraz wyobraź sobie, że te toksyny gromadzą się latami, z każdym oddechem zatruwając twoje ciało. Na początku możesz niczego nie zauważać, lekki kaszel, niewielkie zmęczenie, ale potem pojawiają się duszności, ciągłe uczucie ciężkości w klatce piersiowej, problemy z oddychaniem. To są pierwsze sygnały S O S od twoich płuc, może myślisz, ale ja nie palę, więc to nie dotyczy mnie, ale to błąd. Zanieczyszczenie powietrza w miastach, kurz w domach, nawet gotowanie na kuchence gazowej, wszystko to szkodzi twoim płucom, a im starsi jesteśmy, tym trudniej organizmowi radzić sobie z tymi zagrożeniami. Dziś porozmawiamy o tym, jak oczyścić płuca z głębokich toksyn i zapobiec ich dalszemu gromadzeniu się. Zostań z nami do końca, dowiesz się nie tylko, jak ułatwić oddychanie, ale także jak podarować swoim płucom drugie życie. Nasza dieta może stać się potężną bronią w walce o zdrowie płuc. Niektóre produkty mają zdolność oczyszczania układu oddechowego, usuwając toksyny i zmniejszając stany zapalne. Przyjrzyjmy się im bliżej. Zacznijmy od imbiru. Ten korzeń znany jest ze swoich właściwości przeciwzapalnych. Imbir stymuluje krążenie krwi w płucach i pomaga usuwać śluz, który może gromadzić się z powodu zanieczyszczeń lub palenia. Dodaj świeży imbir do herbaty lub przygotuj ciepły napój z miodem i cytryną. To nie tylko oczyści płuca, ale także wzmocni odporność. Kolejny ważny produkt to czosnek. Jego aktywny składnik allicyna ma właściwości antybakteryjne i przeciwwirusowe. Czosnek pomaga zmniejszyć stany zapalne w drogach oddechowych i chroni płuca przed infekcjami. Regularne spożywanie kilku ząbków czosnku dziennie może znacznie poprawić stan układu oddechowego. Przejdźmy do zielonych warzyw liściastych, takich jak szpinak i jarmuż. Te warzywa są bogate w antyoksydanty i witaminy, które chronią płuca przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Ponadto zawierają chlorofil, który sprzyja usuwaniu toksycznych substancji z organizmu. Nie zapominaj o owocach cytrusowych, pomarańczach, grejpfrutach i cytrynach. Te owoce są bogate w witaminę C, która pomaga wzmocnić układ odpornościowy i zmniejsza stany zapalne w płucach. Ponadto witamina C poprawia pracę rzęsek w drogach oddechowych, które odpowiadają za usuwanie kurzu i innych zanieczyszczeń.
Jabłka to prawdziwa skarbnica korzystnych substancji dla płuc. Są bogate w witaminę C, która wzmacnia układ odpornościowy i chroni drogi oddechowe przed stanami zapalnymi. Flawonoidy zawarte w jabłkach poprawiają funkcję płuc i zapobiegają uszkodzeniu tkanek. Ponadto jabłka sprzyjają oczyszczaniu organizmu z wolnych rodników, które gromadzą się z powodu zanieczyszczonego powietrza. Spożywaj je na świeżo, przygotowuj sałatki lub dodawaj do smoothie. Ten dostępny owoc przyniesie ogromne korzyści Twojemu oddychaniu. Teraz porozmawiajmy o kurkumie. Ten żółty korzeń to prawdziwy superfood dla płuc. Kurkumina zawarta w kurkumie ma silne działanie przeciwzapalne i pomaga oczyścić drogi oddechowe z toksyn. Dodawaj kurkumę do ciepłego mleka lub zup, aby wzmocnić jej efekt. Nie pomijajmy jagód, takich jak borówki, maliny i truskawki. Zawierają one antyoksydanty, które chronią płuca przed starzeniem się i uszkodzeniami spowodowanymi zanieczyszczeniem powietrza. Ponadto jagody wzmacniają naczynia krwionośne, co poprawia dotlenienie płuc. I oczywiście woda. Niewystarczająca ilość płynów prowadzi do zagęszczenia śluzu, utrudniając jego usuwanie z płuc. Pij czystą wodę, aby wspierać naturalne oczyszczanie dróg oddechowych. Dodaj plasterek cytryny lub kilka listków mięty dla dodatkowego efektu. Zielona herbata to nie tylko napój na relaks, ale także potężny środek do oczyszczania organizmu. Jej antyoksydanty, zwłaszcza katechiny, aktywnie walczą z toksynami, chroniąc płuca przed uszkodzeniami. Regularne spożywanie zielonej herbaty pomaga zmniejszyć procesy zapalne w drogach oddechowych i wzmacnia ich funkcje ochronne. Ten napój również sprzyja rozrzedzeniu śluzu, co ułatwia jego usuwanie. Wypijaj filiżankę zielonej herbaty rano lub w ciągu dnia, aby utrzymywać płuca w dobrej kondycji i jednocześnie poprawiać ogólne samopoczucie. Te produkty to twoi sprzymierzeńcy w walce o zdrowie płuc, ale samo odżywianie nie wystarczy. Zdrowie płuc to nie tylko właściwe odżywianie, ale także świadomy styl życia. Codzienne nawyki mogą stać się potężnym narzędziem w walce o czystość dróg oddechowych i ochronę przed toksynami. Zacznijmy od najprostszego ćwiczeń oddechowych. Głębokie oddychanie nasyca krew tlenem i pomaga płucom efektywnie usuwać dwutlenek węgla i toksyny. Wypróbuj technikę oddychania przeponowego. Oddychaj powoli, wypełniając powietrzem dolną część płuc, a następnie płynnie wydychaj. To wzmacnia mięśnie oddechowe i poprawia wentylację płuc. Kolejny ważny nawyk – regularne spacery na świeżym powietrzu. Wybieraj miejsca o minimalnym poziomie zanieczyszczeń, takie jak parki czy lasy.
Spacery sprzyjają poprawie krążenia krwi, co przyspiesza usuwanie toksyn z organizmu. Ponadto przebywanie na świeżym powietrzu zmniejsza stres, który również negatywnie wpływa na zdrowie płuc. Nie zapominaj o prawidłowej wentylacji pomieszczeń, kurz, chemia domowa, opary z mebli czy dywanów, wszystko to osiada w płucach. Codziennie wietrz pokoje, używaj nawilżaczy powietrza lub specjalnych oczyszczaczy, aby zmniejszyć koncentrację szkodliwych substancji w domu. Aktywność fizyczna to kolejny ważny element. Regularne ćwiczenia, takie jak chodzenie, pływanie czy joga, poprawiają metabolizm i pracę układu oddechowego. Aktywne ruchy sprzyjają głębszemu oddychaniu, co pomaga płucom efektywnie oczyszczać się z nagromadzonego śluzu i zanieczyszczeń. Zrezygnuj z szkodliwych nawyków, zwłaszcza z palenia. Dym tytoniowy to jedno z głównych źródeł toksyn dla płuc. Nawet jeśli nie palisz, staraj się unikać biernego palenia, ponieważ to również wyrządza poważne szkody układowi oddechowemu. Kolejny pożyteczny nawyk i inhalacje z ziołami. Dodaj do gorącej wody olejki eteryczne eukaliptusa lub mięty, przykryj się ręcznikiem i oddychaj nad parą. To pomaga oczyścić drogi oddechowe, zmniejszyć stany zapalne i usunąć toksyny. I nie zapominaj o śnie. Jakościowy odpoczynek jest niezbędny do regeneracji wszystkich systemów organizmu, w tym płuc. Śpij w przewietrzonym pokoju, na czystej pościeli, aby zmniejszyć kontakt z kurzem i alergenami. Przestrzegając tych prostych zaleceń, będziesz mógł utrzymać płuca w doskonałej formie, ale są też przeciwwskazania, o których warto pamiętać, omówmy je. Dbanie o płuca wymaga świadomego podejścia, oprócz korzystnych nawyków i produktów, należy uwzględnić indywidualne cechy organizmu, aby uniknąć ewentualnych problemów. Zachowuj umiar w spożywaniu produktów i zabiegów. Nawet najbardziej korzystne produkty, takie jak czosnek, imbir czy cytrusy, mogą wywołać podrażnienie, jeśli spożywać je w nadmiernych ilościach. Komponuj dietę tak, aby była zrównoważona i różnorodna. Nawilżaj powietrze. Suche powietrze podrażnia błonę śluzową dróg oddechowych, co może prowadzić do ich zapalenia. Używaj nawilżaczy powietrza, zwłaszcza w sezonie grzewczym, lub stawiaj naczynia z wodą w pomieszczeniu. Unikaj szkodliwych substancji, staraj się minimalizować kontakt z zanieczyszczonym powietrzem, kurzem, chemią domową i dymem tytoniowym. Używaj masek, jeśli pracujesz w warunkach o wysokim stężeniu szkodliwych substancji. Pij więcej wody. Utrzymanie równowagi wodnej sprzyja rozrzedzeniu śluzu w drogach oddechowych, co ułatwia jego usuwanie.
Zwracaj się do lekarza przy pierwszych niepokojących objawach: długotrwały kaszel, duszność, uczucie ciężkości w klatce piersiowej czy krwioplucie to objawy, których nie można ignorować. Terminowa diagnostyka pomoże zapobiec poważnym powikłaniom. Alergie na niektóre produkty, cytrusy, miód, czosnek czy imbir mogą wywołać reakcje alergiczne, takie jak swędzenie, obrzęk czy wysypka. Jeśli zauważysz takie objawy, wyklucz je z diety i skonsultuj się z lekarzem. Przewlekłe choroby żołądka. Osoby z zapaleniem żołądka, wrzodami czy nadkwasotą powinny unikać spożywania czosnku, imbiru czy cytrusów na czczo, aby nie wywołać zaostrzenia. Astma i zaostrzenie chorób układu oddechowego. Niektóre zabiegi, na przykład inhalacje, mogą sprowokować kaszel lub pogorszyć stan. Przed zastosowaniem takich metod skonsultuj się z lekarzem. Wrażliwość na olejki eteryczne. Inhalacje z olejkami, takimi jak eukaliptus czy mięta, mogą wywołać podrażnienie lub reakcję alergiczną. Używaj ich ostrożnie, zwłaszcza jeśli masz skłonność do alergii. Ciąża i choroby przewlekłe. W czasie ciąży lub w przypadku chorób wątroby, nerek czy układu sercowo-naczyniowego ważne jest ustalenie, czy można włączyć określone produkty lub zabiegi do swojego planu dnia. Przestrzegając tych zaleceń i uwzględniając przeciwwskazania, będziesz mógł skutecznie dbać o zdrowie płuc, unikając niepożądanych skutków. Pamiętaj, regularna troska o płuca to nie tylko profilaktyka, ale także poprawa jakości życia. Twoje płuca codziennie pracują na rzecz Twojego zdrowia, filtrując powietrze i nasycając organizm tlenem. Aby pozostały czyste i silne, ważne jest wspieranie ich poprzez właściwe odżywianie, zdrowe nawyki i unikanie czynników, które mogą im zaszkodzić. Pamiętaj, nawet niewielkie zmiany w stylu życia mogą znacznie poprawić stan płuc. Dbaj o siebie, a twój oddech stanie się lekki, a życie pełne energii.